Witam Was, zodiakalne lwy, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc sierpień. I kochani, krótko przypomnę, jak czytania miesięczne u mnie wyglądają. Energie najważniejsze miesiąca plus karta Rada, miłość single, miłość związki oraz praca i finanse. I kochani, pamiętajcie o tym, że warto sprawdzić swój ascendent. Każdy znak e, zodiaku otrzymał swój przekaz miesięczny na sierpień, więc e, ten przekaz dla ascendentu znajdziecie łatwo na moim kanale. Zachęcam Was do tego, by zostawić łapkę w górę, komentarz, czy też do zasubskrybowania mojego kanału. W opisie pod filmem informacje o tym, jak można wspierać mój kanał i jakie em, korzyści z tym się wiążą. Również informacje, um, jeśli chodzi o czytania prywatne i jak się można ze mną skontaktować. E, I również znajdziecie tam czytania, które Wam polecam. Ja przechodzę już do przekazu dla Was na sierpień, lwy. Patrzymy, jak tutaj w sierpniu i w ogóle lwom życzę wszystkiego najlepszego, bo to jest Wasz czas, Wasz miesiąc. Końcówka lipca, no i sierpień. Prawie że cały. Wszystkiego najlepszego, spełnienia um, marzeń, dużo zdrówka, pomyślności materialnej, finansowej, ale przede wszystkim, żebyście e, szli przez życie w zgodzie ze sobą. Drogie moje lwy. Jako że to jest wasz miesiąc, wyciągnę wam dodatkowy przekaz od bogiń dla was. Ale najpierw rozłożę karty na sierpień. Jaka energia idzie do lwa w sierpniu? Czego można się spodziewać? Co tutaj się będzie działo? Lwy. Rycerz kielichów, super, piątka kielichów <clears throat> i trójka monet. Dwójka kielichów, single, dziesiątka mieczy. O, i mamy tutaj rycerza mieczy, a paź monet dla związków i trójka buław i finanse, karta gwiazdy, super, karta świata, o jakie spełnienie i podróż w świat i mamy, ym, mamy co? Wisielca, ale on jest korzystny dla Was. Czwórka monet, czyli też ym, troszkę oszczędzania, troszkę trzymania pewnych rzeczy i spraw tylko i wyłącznie dla siebie. Um, Przekaz od bogiń wyciągnę Wam na, na koniec tego, tego horoskopu, tego przekazu, drogie lwy. Um, rycerz kielichów, jakaś osoba bardzo, która um, bardzo Was lubi, uwielbia wręcz. Może to jest jakiś partner, um, ktoś, kto Was no, wie, darzy wielkim uczuciem, tak? Może być partner, nie musi. Um, miła niespodzianka, miłe słowa, komplementy, w ogóle wejdziecie na taki wyższy poziom, powiedziałbym, energetyczny, poprawi Wam się nastrój, humor, ale będą osoby, które zadbają o to, żeby też uśmiech z Waszej twarzy nie zniknął w tym miesiącu, więc super. Miłe niespodzianki, miłe słowa, czułe gesty, może jakieś małe niespodzianki, małe prezenty, troszkę jakiś smuteczek. W połowie miesiąca będziecie się czymś martwić, czy czegoś Wam brakuje, nie wiem, w ogóle taki... Nie widzę do końca, żeby to miało w, y, związek z tym, że rzeczywiście coś u Was złego się wydarzy, drogie lwy. Absolutnie nie. To bardziej Wy wpadniecie w taki jakiś e, depresyjny nastrój po prostu. Tak nagle się zaczniecie zastanawiać nad tym, co straciliście, jakie mieliście szanse, których nie wykorzystaliście do końca, co mogliście zrobić, a, a czego nie zrobiliście, tak? Jak to mogło być, a jak to się wydarzyło, a jak jest teraz. Wiecie, takie możecie mieć rozkminy życiowe, że tak to powiem. A, ale to jakby jest też tymczasowe na szczęście. No chyba, że też dotrze do Was jakaś wiadomość, że tutaj um, coś nieprzyjemnego, niefajnego się wydarzyło, ale to już by były okoliczności, na które ktoś, nikt nie ma wpływu, tak? Bo poza tym nie widzę, żeby Wam rzeczywiście tutaj coś groziło, żebyście mieli być zdani na jakieś straty, absolutnie nie. Bardziej tutaj jest to w głowie i bardziej jak, nie wiem, po prostu jakiś taki czas. Um, takie momenty mogą Was dopadać właśnie depresyjne i trudne i, i smutne, niemniej jednak um, nie poddawać się, trójka monet, tak jakby dobrze wchodzicie w ten miesiąc, w połowie się zatrzymacie, będziecie troszkę się użalać nad sobą i martwić i, i, i rozkminiać, tak? I później jakby jak lew wstaniecie, um, otrzepiecie się i idziecie dalej i robicie swoje trójka monet, czyli dalej to jakieś projekty, cele, plany będziecie realizować, będziecie po prostu iść do przodu i będziecie robili swoje. Po drodze po prostu będziecie mieli jakiś spadek. Karty mówią o jakichś korzystnych spotkaniach dla Was, o tym, żeby nie... Widzicie, a już chyba wiem też co, o co chodzi, jak patrzę na tą kartę radę. Być może jest tak, że w tym miesiącu ktoś się z Wami będzie chciał pogodzić, drogie lwy. Ktoś Wam wyrządził dużo krzywdy, ale będzie chciał się przepro- Was przeprosić, tak? Bo Wy tutaj jakby chowacie urazę. Ktoś Wam bardzo dużo krzywdy wy- wyrządził i te, te rany są Was. Ale y, jednak jakby karta rada mówi, nie trzymaj tak tego smutku w sobie, jakby przyjmij to przeprosiny, nawet jeśli to wiecie, są trudne sytuacje i rzeczywiście ktoś Wam wyrządził naprawdę dużą e, szkodę, krzywdę, e, tak, to tutaj dla siebie, dla świętego spokoju odpuścić, żebyście Wy właśnie nie mieli tak ciągle takich momentów, że wracacie do tej sytuacji I że gdzieś te trudności i, i boleści trzymacie i nosicie w sobie, tak? Warto by to było odpuścić, spotkać się z kimś, przeprosić się z kimś. Ja nie mówię, że macie zapomnieć i udawać, że nic się nie stało, nie. Ale dla świętego spokoju po prostu mm, przyjąć jakieś przeprosiny, odpuścić, wybaczyć, ale nie zapominać, tak? E, korzystne będzie dla Was, właśnie korzystne będzie pójście na jakieś spotkanie, może też ktoś zawalił troszkę, to by mogło chodzić o partnerstwo, o związki, ktoś zawalił coś, ktoś, może, może to chodzi o jakieś świeże znajomości, ktoś się nie wykazał, tak? I teraz ktoś wraca, pojawia się, to karta jakby mówi też idź na to spotkanie, wysłuchaj tej drugiej osoby, bo być może ta osoba właśnie miała różne e, powody ku temu, żeby tak zrobić, o których ci po prostu nie była w stanie powiedzieć, albo ta osoba się wstydziła, bała, tak? Więc tutaj jakby mm, wyjdź komuś naprzeciw albo przyjmij jakieś przeprosiny. Ewentualnie udaj się na jakieś spotkanie zawodowo, tutaj jakiś rozwój mi się pokazuje do trzech miesięcy dla Was. Czy jakby też idzie jakaś oferta, a może lwy będą, widzicie, będziecie mieli troszkę no tendencję do dramaturgii w tym, do dramatowania, że tak to powiem. Do robienia dramy w tym miesiącu. Tu idzie jakaś oferta też zawodowa, ale lew może się troszkę żalać, no w zasadzie nie wiem, czy ja sobie poradzę, nie dam rady, nie no gdzie, ja nie potrafię. Nie wiem, co się, to, czego akurat środek miesiąca tak wychodzi dla lwów, ale pewnie będzie miało to związek z układem planet, czy, czy może z, z, z jakimiś pełniami, czy nowym księżyca, zależy co będzie w tym czasie. Niemniej jednak do dzieła. Na szczęście widzę, że no, mm, wstaniecie, otrzepiecie się i pójdziecie dalej, więc jakby tutaj dobrze przyjmijcie to dobre, co dla Was idzie, nie uważajcie od razu, że sobie z czymś nie poradzicie, że nie dacie rady, albo że się do czegoś nie nadajecie, albo że to już jest koniec, nie ma już nic. Jakby zanim wyciągniesz pochopne wnioski, drogi lwie, daj też pewnym sytuacjom się ułożyć, daj pewnym propozycjom do Ciebie przyjść, daj pewnym osobom odezwać się do Ciebie, tak, i wyjaśnić Tobie pewne sytuacje. Na pewno korzystne będą spotkania, korzystne będzie zawarcie jakiejś umowy, może tutaj w pracy Wam coś będą proponować, Wy będziecie w to wątpić, albo tutaj coś Wam zaproponują i będzie cisza później i lew już pomyśli, że a, dobra, to już nic z tego nie będzie, czy to w pracy, czy w relacji, a później jakby dalej coś tutaj się zadzieje i zostanie to pchnięte do przodu, więc nie poddajemy się, drogie lwy, nie myślimy negatywnie, chociaż to jest trudne, ja wiem, ale nie, ym, nie skazuj wszystkiego od razu na porażkę, bo porażką to nie będzie tutaj jakby. Do tanga trzeba dwojga, więc też uważaj, żeby, żebyś ty, drogi lwie, się przez swoje jakieś takie stany nie wymigał z czegoś, albo żebyś się z czegoś nie wycofał, bo karta jakby mówi tutaj jakby czegoś się podejmujesz, to już w tym pozostań i e, też e, jakby wywiąż się z tego, drogi lwie. No nie wiem, tutaj taka energia, nagle spadek.
Ale macie dobre energie wokół siebie, więc tutaj jakby nie będzie realnego zagrożenia, tylko po prostu, no mówię, albo tkwić jakiś ból w waszym sercu z powodu tego, co dana osoba zrobiła kiedyś tam i wam o tym nie powiedziała, ale teraz was przeprosi, o tym powie i będzie chciała porozmawiać i karta radzi wam, żeby pójść na tą rozmowę, albo to chodzi o jakieś sytuacje, na które po prostu nie ma wpływu, dochodzi do was jakaś smutna wiadomość i to będziecie bardzo przeżywać. Niemniej jednak zagrożenia dla was jako dla was nie widzę tutaj, tylko bardziej, że to zagrożeniem w tym tygodniu, w tych sprawach dla was samych możecie być wy sami, więc tutaj po prostu uważać, żeby jakieś dołki emocjonalne nie sprawiły, że podejmiecie jakieś pochopne decyzje, których byście mogli później żałować. Drogie lwy, single, no dużo jest tutaj energii właśnie doświadczeń wszelkich, ale to są niefajne doświadczenia. Single są wyczerpane, single mają dość, bo mm, chcą dobrze i e, angażują się w coś, a później dostają po tyłku, tak naprawdę za swoje dobro, za swoje dobre serce, więc single uważają, bo w tym miesiącu znowu możecie przyciągnąć taką osobę, która zamiast was wesprzeć, to jeszcze was albo oszuka, albo wam e, winę da na wszystko, co się zadzieje w tej znajomości, albo będzie to bardzo negatywna osoba, która też będzie źle właśnie na waszą psychikę wpływała. Czyli osoba uzależa, u, u, użalająca się nad sobą, ale też jakiś manipulator, ktoś, kto będzie chciał wami rządzić, wiecie, i zamykać was w klatce. No a niestety na to sobie pozwol-, po, niestety, stety, na to sobie pozwolić nie możecie i nie po-, pozwólcie po prostu. Także w tych y, relacjach y, świeżych, y, jakichś tutaj przelotnych znajomościach dla singli, no nie ma dobrych wiadomości, jakby wydawałoby się, że będzie poprawa, a to zaraz znowu z czymś was druga osoba zaskoczy, czymś niemiłym. I myślę, że to zmierza ku końcowi. Jeśli macie jakieś świeże relacje, takie coś, co no nie jest jeszcze związek relacji, ale się spotykacie, coś tutaj się ciągnie, no to niestety um, jakby ta osoba nie zaskoczy wam niczym pozytywnym, a wręcz jakby wam jeszcze tutaj um, dokopie, dołoży. I jaki to może mieć związek z pierwszym przekazem dla was, drogie lwy, że może warto otworzyć się na coś nowego, ale tak jakby nowe jest w zasięgu ręki, ale ty może właśnie nie potrafisz się pozbierać z tej relacji, bądź wyjść z tej relacji, dlatego to nowe nie przychodzi. A jeśli tutaj rzeczywiście uwolnisz się, też zacznij wychodzić do ludzi, spotykać się z ludźmi, e, em, randkować, poznawać nowych ludzi, bo być może właśnie nie potrafisz wyjść z jakiejś znajomości, która dla ciebie nie jest dobra, albo jeszcze ją e, ubolewasz nad nią i masz nadzieję na coś, a tu tak naprawdę nie ma żadnego, um, żadnej nadziei, że tutaj jeszcze będzie jakaś poprawa, drogi lwie. Więc tutaj single uważają, bo albo będziecie przyciągać niestety niefajne osoby do swojego otoczenia, albo byli partnerzy będą się odzywać i będą mącić wam y, w głowach, um, albo wy nie będziecie potrafili czegoś odpuścić w nadziei, że zaraz będzie lepiej, a lepiej nie będzie.
Um, stałe związki, stałe relacje, właśnie jakaś podróż, oferta podróży, wyjeżdżacie gdzieś, um, jest wspólny wyjazd, wspólna droga, um, w ogóle może to jakaś wakacyjny wyjazd wypoczynkowy, może na, na tydzień, może tylko na weekend, może na kilka dni, nie ma znaczenia, dobrze Wam ten wyjazd zrobi, e, droga, podróż, czyli będziecie się przemieszczać, będziecie wspólnie robić jakieś rzeczy, więc być może ogólnie to będzie miesiąc, w którym Wy i Wasz partner będzie, e, będziecie mieli więcej czasu i będzie tutaj więcej przestrzeni na to, żeby wspólnie podejmować się jakichś działań i, i robić wspólnie jakieś tutaj rzeczy. Fajne propozycje jakiegoś wyjazdu, jakieś wycieczki, wiecie, tu gdzieś się udacie, tam się gdzieś udacie, tu gdzieś wyjedziecie i ciągle coś się będzie działo w tym miesiącu, więc nudy nie ma. Ten miesiąc jest pod znakiem, w stałych relacjach, w stałych związkach jest pod znakiem e, robienia wspólnie rzeczy, e, fajnych, podejmowania tutaj działań i e, przemieszczania się, czyli droga, podróż, wycieczki, wyjazdy, wypady. I super, korzystajcie z tego fajnego czasu, bo naprawdę takie, e, takie wypady wspólne dobrze robią relacjom. No i praca, finanse, nie masz się o co bawić, drogi lwie. Karta gwiazdy, więc tutaj jakby wszechświat macie pod swoją um, ochroną, że tak to powiem. E, jakiś przypływ gotówki, przypływ pieniędzy, coś ci się tutaj e, zmaterializuje, coś ci się uda osiągnąć. Karta świata to jest, no macie gwiazdę i świat, więc już jesteście naprawdę tak do przodu wybijacie się, drogie lwy, w tym miesiącu, że już lepiej się nie da. Macie naprawdę bardzo korzystny, najkorzystniejszy do tej pory układ na sierpień w pracy i w finansach, więc udaje Wam się coś ukończyć, zakończyć, może jakiś kurs, jakieś szkolenie, jakiś dyplom, może jakieś studia robiliście gdzieś pomiędzy. Otrzymujecie jakiś dyplom, jakiś certyfikat, jakieś uznanie bardzo duże przede wszystkim. Może lwy będą chciały wystartować ze swoją jakąś marką, może jakąś firmą. Um, tutaj ruszyć świat, jakby chcecie się gdzieś pokazać, chcecie gdzieś tutaj jakby wypłynąć na szerokie wody i to Wam się uda. O finanse, o pieniądze też nie macie się co martwić, bo widzę, że tutaj naprawdę dobrze się dzieje i tak jakby jeszcze miało się to polepszyć ta sytuacja. Nie macie złej sytuacji, a będzie ona jeszcze lepsza niż tak naprawdę możecie oczekiwać, więc super. Przyjmijcie tą energię, niech Wam się dzieje i niech Wam się darzy. Karta gwiazdy, czyli spełnienie, szczęście i ogromna radość. Karta świata, czyli idę dalej jakby. Nie jestem na zasadzie, lwy, nie jesteście osobami na zasadzie, że jakiś sukces osiągacie i to jest sukces na całe życie. Nie, wy z tym sukcesem coś robicie, wy. To nie jest tak, że robisz kurs po to tylko, żeby mieć dyplom. Nie. Ty chcesz naprawdę coś zrobić w tym kierunku i tak widzę wam, was w tym miesiącu, że tak jakbyście mieli właśnie też mm, iść na, na większą skalę niż tylko nawet na światową skalę, powiedziałbym. To mogą być firmy zagraniczne, to może być właśnie zaczęcie swojego jakiegoś um, jakieś firmy, może jakiś sklep internetowy, coś takiego tu mi się pokazuje. Jakieś wyjazdy za granicę też być może u niektórych lwów, może, nie wiem, trafi Wam się praca za granicą czy coś takiego, a może właśnie wyjechaliście na letnią jakąś pracę sezonową i wracacie do domu, bo nie wiem, uzbieraliście jakąś tam sumę, gotówkę i tyle Wam wystarczy. Karta wisielca, czyli ze spokojną głową, jakby nic się nie martw, nic nie kombinuj i jakby też nie podejmuj jakichś gwałtownych działań, bo tutaj fajnie ci, fajne energie ci się zbliżają, fajnie tutaj ci się sprawy poukładają, ale ważne jest, żeby w tym tkwić i też, żeby nie za szybko pakować się w coś nowego, albo też, żeby, żeby też nie, no chcę powiedzieć, nie chwal dnia przed zachodem słońca, chociaż macie dobrą energię, więc tutaj jakby możecie to jak najbardziej e, robić. Niemniej jednak, żeby też e, z tego entuzjazmu nie wpakować się mm, w takie sytuacje, e, żeby nie wpakować się w sytuacje, które spowodują, że zrobi się z tego jakiś chaos. Także na spokojnie, a tutaj wszystko Ci się pięknie zrealizuje, uda Ci się coś osiągnąć. Podróże zagraniczne tu mi się pokazują, powiązania zagraniczne, czy jakieś firmy, albo Ty, czy gdzieś w internecie zostaniesz, nie wiem, to jakiś wasz wizerunek, gdzieś jakby może w internecie będą was, ym, będziecie gdzieś opublikowani, tak? A, i też może to zadba o jakąś taką popularność, o, nie wiem, jakąś markę, albo po prostu sukces międzynarodowy, co jest fajne. Na koniec miesiąca no macie tego wisielca, czyli na spokojnie, tak? A nie musisz znać już wszystkich odpowiedzi, nie musisz wiedzieć wszystkiego, daj sobie też czas na to, żeby sobie pewne sytuacje przeanalizować, przemyśleć, ale też jakby patrz na wszystko z różnych perspektyw, nie tylko z jednej, bo jakby karta wisielca mówi o tym, że będziesz mieć jeszcze inne możliwości niż myślisz, jakby nie ograniczaj się do jednego, bo naprawdę tutaj wypływasz na szerokie wody i będzie więcej możliwości niż myślisz, ale warto tutaj podchodzić do wszystkiego z głową i zastanowić się, zanim podejmiesz kolejny krok, kolejną decyzję. Tutaj też niektóre lwy może właśnie pod koniec miesiąca będą mieli jakąś przerwę, pauzę, może właśnie urlop, wakacje. I może też o tym ten wisielec mówić tutaj. A karty też mogą mówić, że jakby coś sobie wprowadzicie w życie, z czymś wyjdziecie do świata, tak? Ale będzie trzeba czekać na dalszą jakąś realizację. Może coś złożycie, jakiś wniosek, albo coś zaczniecie, albo będzie trzeba czekać na jakieś zielone światło, bądź na jakąś odpowiedź od kogoś. To też może oznaczać właśnie ta karta wisielca, drogie lwy. I tak jak obiecałem, bogini dla Was, jako że to jest Wasz czas, Wasze urodziny, bogini na sierpień dla lwów.
Patrzymy, co tutaj nam się pokazuje. Festa wyszła Wam, bogini Festa i mówi ona o domu, dom. Sytuacja w domu polepszy się um, albo przez przeprowadzkę, albo przez e, zdrową zmianę u mieszkańców. I bardzo ciekawy przekaz, może tu, tutaj te emocjonalne jakieś dołki miały e, związek z sytuacją domową, rodzinną. Czyli kochani, niekoniecznie z, w domu z osobami, z którymi mieszkacie, ale być może w rodzinie jest jakaś sytuacja w domu, która nie jest korzystna i o tym się dowiecie i przez to jakby będziecie mieli jakiś niepokój, tak? Ale może chodzić też o waszą sytuację w waszym własnym domu. Karta Festy, karta domu, patrzcie, jaka to jest piękna karta w ogóle, piękna bogini. Um, ona ma wiele znaczeń. Może mówić o tym, że właśnie przeprowadzicie się do nowego mieszkania. Może to właśnie te cele były pokazane w, na koniec w finansach, um, czy też w kwestiach materialnych, finansowych, zawodowych. E, może być tak, że się przeprowadziliście, e, ktoś nowy może pojawić się w waszym życiu, ale ktoś też może zniknąć z waszego życia. Um, może tutaj być wzrastająca um, energia romantyczna w domu i energia harmonii. A jeśli macie problemy z sąsiadami, mogą się rozwiązać jak najbardziej, o tym mówi ta karta. Karta mówi też: posprzątaj swój dom i um, oczyść go ze swojej energii. Samo posprzątanie, wiecie, już będzie wystarczyło. A może karta mówi też o zmianie w domu, przemeblowania jakieś, inaczej um, tutaj um, no zmień wystrój swojego domu, zmień układ mebli w swoim domu. Wiedz też, że twój dom jest bezpieczny i e, chroniony. Także super energia, super informacja, zmiana na lepsze. Dom, może znajdziecie swój dom, może tutaj jakieś kwestie mieszkaniowe niektórych lwów czekają. Zmiana, bo na przykład, wiecie co, i to nawet nie musi być tak, że jest osoba, z którą mieszkacie, jest nie do wytrzymania, ale na przykład, a czy coś takiego, że toksyczna jakaś jest sytuacja, ale może na przykład energia otoczenia wam nie sprzyja, wiecie, i znajdziecie swój dom, tak, czyli znajdziesz miejsce, w którym będziesz czuć się dobrze i to będzie twoim domem. Czyli też um, za tą przeprowadzką będzie wiele zmian na płaszczyźnie właśnie emocjonalnej. E, czyli właśnie będziecie odchodzić z miejsc, które nie będą dla was dobre. Jeśli się przeprowadziliście, macie potwierdzenie, że to miejsce będzie dla was lepsze, korzystniejsze. Um, ale tak czy inaczej sytuacja w domu, jakakolwiek ona by nie była, zmieni się na lepszą. I e, albo przez przeprowadzkę, albo po prostu przez zmianę mm, w zachowaniu danych osób, z którymi mieszkacie. Tutaj też mogą być właśnie konflikty z sąsiadami bądź ludźmi wokół was. Wszystkiego dobrego, drogie lwy. Niech się dzieje, niech się darzy wam to, co najpiękniejsze. Raz jeszcze wszystkiego najlepszego. Raz jeszcze zachęcam was do zostawienia łapki w górę, komentarza, czy też do zasubskrybowania mojego kanału. W opisie pod filmem znajdziecie informacje co do tego, jak można wspierać mój kanał i jakie korzyści z tym się wiążą. Również e, czytania, które Wam polecam, jak i informacja w sprawie czytań prywatnych.
I um, pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent. Serdecznie Was pozdrawiam, wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.